Hej, hej, siemanko, dzisiaj będziemy grać w MovieStarPlanet. Będziecie musieli troszeczkę poczekać, bo ja muszę podłączyć słuchawki. To ja może już się zaloguję, znaczy ja cały czas jestem zalogowany, ale tak zrobiłam. To jest odcinek bez kamerki, bo jeszcze troszeczkę nie umiem jej zainstalować na Mobizen, bo jestem nadal na telefonie. No i chcecie, to możecie mnie zapraszać, ale większość osób nie będę zapraszać, znaczy przyjmować, bo no. Ech, takie życie, że nie będę przyjmować niektórych osób. A, przyjmuję tylko od 10 levela. Albo od 6, jak zrobię wyjątek, jak ktoś jest moim widzem. Żeby udowodnić, że ktoś jest moim widzem, o przepraszam, to ma mieć napisane, że napiszę to samo w statusie. Zapraszam na Gabię. Do you love me, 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 me. O, Boneś, Gabcia MSP, to, o, tak. I. To pokażę wam na początku. Kurde. O, hashtag Gabcia MSP. GM.
No. I za to daję wam... Za to będę musiała wam dać coś z listy, a jak nie będzie mnie stać, no to piszcie mi. Ja będę przeglądała moich znajomych. Kto ma w statusie Gabcia GM. No i będzie z tego taki mini konkursik. Do you love me, me, me? Sorry za takie coś. To ja wejdę sobie na skatepark. Bo nie wiem co... Już nawet 4, dosłownie 4 minutki nagrywamy. Możecie tutaj w lewym górnym rogu zobaczyć. Już 4 minutki nagrywamy. Smaczek. Pan się jaki mały luju. O, pan się głośno. Napiszę hej. Przecinek. Zapraszam na mój kanał. Gabcia. Odstęp MSP. Albo on jest Ariana i Angela. Kurde, ale nie wiem, który ona ma level. No, o. Do you love me, me, me? Możesz, luju. Orto. Ja nie wiem, ale chyba dodam piosenkę w tle. Nie wiem, ale na pewno jej nie dodam. A może sobie wylosujemy osobę ze znajomych?
Dobra, ona to dostanie grafa. Ona dostanie grafa. Sobie może pooglądamy zdjęcia. Chyba może moich znajomych poglądamy zdjęcie. Ojejciu, nie słuchaj ich wcale, nie przynosisz pecha. Ojejku. Ale pięknie. Ale fajnie. Bo ja nie chcę komu dać. Nie, nie. Fuj, co to jest? To ja go chyba znam. Znam go. Oluju. Dobra, nadal mogę na filmiki. <laughs> Może sobie pogramy w coś. Może. W Qzy. Na pewno przegram. Sami cat? Smiley cat, przepraszam. Jest! Jest, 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 jest. Prawdziwe imię Kapitana Ameryka, bądź Steven Rogers. Jest! O, przepraszam, słuchawka mi odpadła. Znaczy, wylazła mi z ucha. Czarny? Kto jest ojcem Thora? Odin. Który aktor dzieli swój czas na bycie wampirem i robienie pizzy? Przykro mnie, to nie to. To nie to. Wiedziałam, że to nie to. Ile jest...
Nie! 79, wiedziałam. Która osoba zainspirowała się Beyoncé? Madonna, Madonna, he, he, he. Kosmita. Oczekiwanie na innych graczy. No bo dlaczego to jest tak ciemno? No, wcisnąłem Justin Bieber. Coś mi się dzieje. Czekajcie, na razie. Aha. Kurde, gra mi się ścięła. Bądź cały telefon mi się ściął. Dobrze, może już będę kończyć. To do następnego razu. Pa, pa.